Pilska Akademia Umiejętności to program rozwijający talent przedsiębiorczy u uczniów szkół średnich. To projekt łączący świat edukacji i biznesu.
Dzień dobry, jesteśmy z zespołu szkół ponadgimnazjalnych nr 1, czyli z popularnego Mechanika. Materiały marketingowe przygotowywaliśmy dla firmy Topfence.
Chłopaki, życzę Wam powodzenia na scenie i trzymam kciuki.
Jesteśmy z pierwszego ELO w Pile, pracowaliśmy dla Pergoka.
Sam projekt pomógł nam radzić sobie ze stresem, a także funkcjonować w narzuconych warunkach.
Nasza grupa miała nie lada wyzwanie, ponieważ Związek Międzygminny nie jest typową firmą, która nastawiona jest na zyski pochodzące ze sprzedaży produktów czy usług. Naszą misją jest szeroko pojęta ochrona środowiska, dlatego też uczniowie musieli spojrzeć na projekt z całkowicie innej perspektywy.
Moje drogie zespoły, to była niezapomniana przygoda. Nie było łatwo, daliście radę, jesteście wielcy, trzymam za Was kciuki.
Nasz żeński skład reprezentuje Pilską Naftę. Nasza grupa opracowała nietuzinkowy plan marketingowy dla firmy Lux Control.
Dziewczyny młode, ambitne i kreatywne zaproponowały nam formy promocji, które z pewnością wykorzystamy i wdrożymy, co pozwoli nam na pozyskanie nowych klientów.
Jesteśmy przyjaciółmi. Razem tworzymy i wspólnie przeżywamy przygody. Tym właśnie jest dla nas Akademia Umiejętności.
Czy nauczyliśmy się czegoś?
Przede wszystkim cierpliwości.
Tak, przede wszystkim cierpliwości.
Jesteśmy grupą projektową Zespołu Szkół Ekonomicznych w Pile. Pracowaliśmy z przedsiębiorstwem Studio K2.
Udział w konkursie był dla nas niesamowitym doświadczeniem i wspaniałym przeżyciem.
Pilska Akademia Umiejętności to doskonały projekt, w którym przedsiębiorcy poznają młodych ludzi, ludzi z pokolenia Z, ludzi pełnych pasji, którzy mają swoje zainteresowania, chcą zdobyć wiedzę, a zarazem są średnio poukładani i mają bardzo specyficzne podejście do życia.
Jesteśmy grupą z drugiego liceum ogólnokształcącego Społecznego Towarzystwa Oświatowego w Pile i zajmowaliśmy się tworzeniem filmu reklamowego oraz planu marketingowego firmy Improvia, która zajmuje się automatyzacją i optymalizacją linii produkcyjnych.
Jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy współpracować z tak kreatywnymi i młodymi ludźmi. Dziękujemy za Wasze zaangażowanie i poświęcony czas.
Mój zespół jest wspaniały, jestem z nich dumna, jest w nich moc i liczę na to, że w życiu sobie poradzą.
Dziewczyny, jesteście kochane, jeszcze raz.
Współpraca z takim no, wspaniałym zespołem, zaangażowanym, kreatywnym, naprawdę okazała się bardzo fascynującą, zaskakującą przygodą.